10 kW system hybrydowy za minus 3000 zł, bo z programu Moja Elektrownia ci się należy. I mówię ci serio, ci się należy. Ja wiem, że tutaj w komentarzach wielu kolegów mówiło, ja nie chcę niczego od rządu. Słuchaj, rząd ci niczego nie daje. Te pieniądze i tak są przeznaczone na ten program. Czyli z każdej kilowatogodziny, którą kupujesz, przy jej wyprodukowaniu należy opłacić ETS, czyli należy opłacić prawa do emisji CO2. I z tych pieniędzy za emisję CO2 finansowane są między innymi programy Moja Elektrownia Wiatrowa. I sorry stary, żyjąc w tym kraju, twoi rodzice żyjąc w tym kraju, to wszystko są twoje pieniądze. Rząd nie bierze, nie produkuje, tam nie ma tak, że to jak wiesz, elfy u świętego Mikołaja, że oni siedzą i robią i produkują coś. Oni te pieniądze biorą od ciebie i dają z powrotem do ciebie, rozumiesz? I to nie jest tak, że jak ty nie weźmiesz i się obrazisz, to oni wtedy zrozumieją, żeby nie odbierać aż tyle. Nie! Po prostu dadzą komu innemu. Więc 47 tysięcy należy ci się, to jest maksymalne, co możesz dostać na elektrownię, największą jaką może być. Rząd wymyślił, że największa elektrownia, którą da się zbudować za te pieniądze, to jest 6 kW. Ale my policzyliśmy i wychodzi na to, że elektrownia 10 kW i nie elektrownia, tylko cały hybrydowy system, czyli elektrownia wiatrowa 10 kW, sterownik Deminga od razu z hamowaniem, inwerter hybrydowy 12 kW DEYE i 10 kW magazyn, 10 kWh magazyn energii, wszystko razem 44 tysiące do dopłat. I teraz maksymalnie co możesz dostać to jest tak, 30 tysięcy na elektrownię wiatrową, no bo 5 tysięcy do kilowata mocy, czyli my tutaj wyszliśmy troszeczkę wyżej z tą elektrownią, tak? Ale to i tak, i tak się zwraca, nie? Bo akurat te elektrownie są w miarę niedrogie, w miarę dobrze do policzenia. I 17 tysięcy na magazyn energii i tutaj też można by było dać w tej cenie magazyn 5 kWh, ale tak naprawdę przy elektrowni wiatrowej 10 kWh to jest optimum. Ten inwerter umożliwia dołączenie do tego fotowoltaiki, również do 10 kW w piku.
I teraz, jako że ukochany ustawodawca i NFOŚ wymyślili, że ty możesz dostać te pieniądze pod warunkiem, że drogo to kupisz, czyli to może być 47 tysięcy, ale pod warunkiem, że ty to kupisz za 94, nie? Więc w tym momencie, gdyby na przykład pojawił się instalator, który sprzeda ci to za 94 tysiące i na przykład 2 tygodnie później w promocji za 500 zł sprzeda ci 10 kWp fotowoltaiki, no to w tym momencie mamy cały system dla domu energii i to naprawdę już duży system energii, no opłacony przez rząd. Jeżeli jeszcze ten instalator na przykład byłby na ryczałcie, no to mógłby ci zrobić wiele różnych innych promocji, ale to już jakby wy się dogadujcie, co ja tutaj będę się produkował. Dlaczego przy tak bogatym systemie na razie na przykład nie wstawimy magazynu 20 czy więcej kilowatów? Słuchaj, elektrownie wiatrowej, i to możesz sobie sprawdzić w okresie ostatnich 10 lat, elektrownie wiatrowe drożeją. Czyli najbardziej opłaca nam się kupić w tej chwili, w momencie, kiedy mamy dopłaty, maksymalnie dużą elektrownię wiatrową, na jaką możemy sobie pozwolić, czyli taką, jaką opłaci nam rząd z dopłat do mojej elektrowni wiatrowej. Natomiast magazyny tanieją i magazyn za rok będzie na pewno tańszy niż magazyn teraz. Czyli w momencie, kiedy przez rok tego poużywasz, dojdziesz do wniosku, że jest genialnie i na przykład też się okaże, że zakłady energetyczne dojdą do wniosku, że warto wprowadzić godzinowe rozliczenie nie tylko kupując od ciebie prąd, ale też sprzedając ci prąd. I na przykład w tym momencie zacznie się dużo bardziej opłacać większy magazyn energii, to ten inwerter spokojnie obsłuży. I w tym momencie dokupienie następnego 10, 20 czy nawet 40 kWh magazynu, w momencie, kiedy on będzie tańszy, to się po prostu dużo bardziej opłaci, aniżeli w tej chwili kupić mniejszą elektrownię, a większy magazyn. Dlatego, że no elektrownię po prostu popatrz sam. To znaczy, no popatrz, ty nie popatrzysz, bo ty znasz ceny z Polski. Nie? W Polsce elektrownie wydaje ci się, że tanieją, no bo nawet tutaj na kanale Jimmy sprowadza i walczy o to, żeby taniały, nie? Ale w Chinach elektrownie wiatrowe nie tanieją. Po prostu. W związku z tym Raczej w ciągu 2-3 najbliższych lat nie stanieją. A jak długo będzie trwał program Moja Elektrownia Wiatrowa, to nie wiemy, nie? Więc mi się wydaje, tak jak z tego, co ja policzyłem, że bardziej opłaca się w tej chwili dać 10-kilowatową elektrownię i 10-kilowatowy magazyn, aniżeli 4-kilowatową elektrownię i 20-kilowatowy magazyn. W sensie, że za 2-3 lata to, co wydamy na następne 10 czy 20 nawet więcej kilowatogodzin w magazynie, to będzie mniej niż połowa tego, co musielibyśmy wydać dzisiaj. Jeżeli się nie zgadzasz, to kłóć się w komentarzach, a jeżeli się zgadzasz, to tu pod spodem jest link do oferty. Na razie.